Z Ewangelii według świętego Łukasza. Jezus powiedział do swoich uczniów: Ktoś z was, mając przyjaciela, pójdzie do niego o północy i powie mu: Przyjacielu, pożycz mi 3 chleby, bo mój przyjaciel przybył do mnie z drogi, a nie mam co mu podać. Lecz tamten odpowie z wewnątrz: Nie naprzykrzaj mi się, drzwi są już zamknięte i moje dzieci są ze mną w łóżku. Nie mogę wstać i dać Tobie. Powiadam wam, chociażby nie wstał i nie dał z tego powodu, że jest przyjacielem, to z powodu jego natręctwa wstanie i da mu, ile potrzebuje. I ja wam powiadam, proście, a będzie wam dane. Szukajcie, a znajdziecie. Kołaczcie, a zostanie wam otworzone. Każdy bowiem, kto prosi, otrzymuje, kto szuka, znajduje, a kołaczącemu zostanie otworzone. Jeżeli któregoś z was ojców syn poprosi o kamień, czy poda mu o chleb, czy poda mu kamień, albo o rybę, czy zamiast ryby poda mu węża, lub też gdy prosi o jajko, czy poda mu skorpiona. Jeśli więc wy, choć źli jesteście, umiecie dawać dobre dary swoim dzieciom, to o ileż bardziej Ojciec z nieba udzieli Ducha Świętego tym, którzy Go proszą. Ja kocham rozważać te fragmenty w Ewangelii Świętego Łukasza, które mówią o modlitwie. Łukasz w sposób szczególny zaznacza te momenty i fragment, który przeczytaliśmy przed chwilą, który razem usłyszeliśmy, jest takim fragmentem, który mówi o modlitwie. On jest kontynuacją tego, co usłyszeliśmy wczoraj w Lectio Continua. Jezus wczoraj mówił o modlitwie pańskiej na prośbę apostołów, którzy przyszli, widząc, jak Jezus się modli, poprosili Go o to, żeby Pan Jezus nauczył ich modlitwy. Panie, naucz nas się modlić. I Pan Jezus dał im te słowa modlitwy pańskiej, które u Łukasza są troszkę bardziej skondensowane niż w tym przekładzie, który my dzisiaj używamy, przekładzie Mateuszowym, ale to samo jest, zawsze jest to samo. Słowo klucz jest zawsze to samo. Pan Jezus rozpoczyna to słowo, tę modlitwę od słowa Ojcze. Otóż Pan Jezus, kiedy przekazuje apostołom, kiedy przekazuje swoim uczniom modlitwę, On nie przekazuje im żadnej reguły. To nie jest tak, że Pan Jezus daje im regułę, mówi nauczcie się. O wiele bardziej ważne jest to, Żeby rozumieli ducha tej modlitwy. Dla nas o wiele bardziej ważne jest to, byśmy potrafili wejść w ducha modlitwy i nieraz całe nasze życie polega na tym, że my będziemy uczyć się modlitwy, ponieważ na przykład będziemy musieli puryfikować w nas nieraz bardzo wykrzywiony obraz Ojca. I nieraz, żeby się dobrze modlić, żeby wejść dobrze w modlitwie, muszą minąć naprawdę nieraz miesiące, lata, nieraz może całe nasze życie i może być tak, że pozostajemy całe życie na tej modlitwie apostołów. Panie, naucz nas się modlić. Jesteśmy w Kościele i wciąż nie umiemy się modlić, wciąż nie umiemy wejść w ducha modlitwy i pozostajemy na tej płaszczyźnie i wcale nie ma się czego dziwić, ponieważ też modlitwa w tym wymiarze jest darem i jest łaską. Potrzebujemy też, żeby nas Duch Boży w tej modlitwie poprowadził. Dlatego 11 rozdział Ewangelii Świętego Łukasza, to co przeczytaliśmy dzisiaj, ta przypowieść o natrętnym przyjacielu, jest kontynuacją tego, co Jezus powiedział wczoraj, kontynuacją modlitwy pańskiej. Jest pierwszą modlitwą, którą zazwyczaj się modlimy. To jest modlitwa prośby. To jest modlitwa prośby. Niesamowicie piękna i zobaczcie, jak znowu Pan Jezus uczy nas ducha tej modlitwy. On nam, pokazując tę przypowieść, znowu po raz kolejny chce nas wprowadzić w ducha modlitwy. Otóż to jest przypowieść o natrętnym przyjacielu, który przychodzi i o północy prosi o 3 chleby, ponieważ do niego przychodzi przyjaciel, a ten z kolei idzie do swojego przyjaciela, bo wie, że jego przyjaciel jest mu w stanie te 3 chleby udzielić. Nieco trochę to może zakręciłem, nie? Ale sens jest. Teraz posłuchajcie, bo to jest niesamowicie ważne i Łukasz w tym naprawdę mistrzowsko nas prowadzi, w ducha modlitwy. Otóż popatrzcie, święty Hieronim przetłumaczył to słowo natrętny przyjaciel. Bardzo fajnie on powiedział nawet, że był to przyjaciel bezwstydny. Możemy sobie postawić takie pytanie, czy mamy w naszym życiu taką osobę, do której poszlibyśmy w nocy o północy z takim zaufaniem, z taką postawą właśnie, że możemy przyjść zawsze i o coś go poprosić. Bo to nam chce pokazać dzisiaj Pan Jezus, że modlitwa i Twoja najpierw otwiera cię na relacje. To, co jest najważniejsze w tym nauczaniu Pana Jezusa i w tej przypowieści, i w duchu modlitwy jest nasza relacja, to przed kim ja staję. To znaczy ja staję przed moim przyjacielem i ten przyjaciel jest kimś szczególnie dla mnie ważnym. Jest o tyle dla mnie ważny, że ja mogę pójść do niego naprawdę w nocy o północy i ja mogę go o wszystko poprosić. Założę się, że nie do każdego możecie pójść w nocy o północy, że zanim poszlibyście do kogoś, nawet nie wiem, mając prosić o coś niesamowicie ważnego, trzy razy nieraz zastanowilibyście się, czy wypada, czy nie wypada, mogę pójść, nie mogę pójść, nie, a co będzie, może się zdenerwuje. To jest taki przykład, w którym masz pewność, że się nie zdenerwuje. Bo jest twoim przyjacielem, bo cię kocha. A więc ważne jest to w duchu modlitwy, uświadomić sobie, że zanim o cokolwiek poprosisz, musisz stanąć przed kimś, kto cię bardzo kocha. Musisz stanąć przed kimś, kto jest twoim przyjacielem. Oczywiście my to słowo przyjaciel możemy łatwo rozpracować. Pan Jezus nam mówi tę przypowieść zaraz po tym, jak nauczył apostołów ducha modlitwy Ojcze Nasz. Pamiętacie, wczoraj słowo klucz modlitwy Ojcze Nasz to jest słowo Ojcze. A więc idziesz i z taką właśnie, z taką natarczywością, z takim natręctwem staniesz przed kimś, kto jest twoim ojcem. Znaczy przed ojcem, który cię kocha, Pan Jezus mówi, możesz schować twoje kalkulacje do kieszeni, możesz schować twój wstyd do kieszeni. Staniesz przed nim, bo wiesz, że on cię kocha i masz prawo do tego, żeby stanąć przed nim, powiedzieć, nie wiem, o północy, o drugiej w nocy, dawaj, nie? I koniec, bo to jest twój ojciec i masz do niego prawo. Więc to, co nam chce pokazać Pan Jezus, to jest to, żebyśmy weszli w ducha modlitwy, prośby najpierw w ten sposób, byśmy się nie bali zobaczyć w Bogu Ojca, przed którym zawsze możemy stanąć, przed którym absolutnie zawsze możemy stanąć. Jest jeszcze jedna rzecz, którą warto by podkreślić, to jest to, że ta prośba, która cię motywuje do tego, żeby pójść do kogoś o północy, no nie oszukujmy, musi być niesamowicie ważna. Do prośby za moment wracam. Ale chcę jeszcze podkreślić jedną bardzo ważną rzecz. Dzisiaj same ważne rzeczy. Otóż, kochani, zobaczcie, że Pan Jezus uczy apostołów tej modlitwy Ojcze Nasz u świętego Łukasza na Górze Oliwnej. To jest bardzo ważny szczegół, ponieważ ta natrętna prośba i ta przypowieść zostaje również wypowiedziana na Górze Oliwnej. I dokładnie za kilka miesięcy, kiedy Pan Jezus uczy apostołów ducha modlitwy, jak stawać mają przed Ojcem, który ich kocha, w tym samym miejscu, na tej samej górze, Pan Jezus będzie modlił się na Górze Oliwnej. My znamy tę modlitwę w noc Ogrójca. Kiedy będzie mówił: Ojcze, jeśli to możliwe, zabierz ode mnie ten kielich. I modlił się Pan Jezus z natarczywością. Modlił się, tak jak tutaj ten przyjaciel przyszedł do przyjaciela, modlił się w nocy i z taką natarczywością, z takim wysiłkiem, z takim trudem, że pot krwawy zalewał jego twarz. I teraz pytanie jest, czy w tym wypadku, w przypadku Pana Jezusa, modlitwa została wysłuchana? Autor listu do Hebrajczyków podpowie nam, że został wysłuchany.
Otóż wiemy, że za chwilę ta sama góra, to samo miejsce, że z Góry Oliwnej Pan Jezus zostanie wzięty do nieba. Pan Jezus zostanie wzięty do nieba. Oto popatrzcie, Ojciec jest wierny. Ojciec jest wierny, ale w nas potrzeba tej dziecięcej ufności, takiego właśnie dziecięcego przylgnięcia, oczyszczenia naszego myślenia o Ojcu, że być może będzie taki moment, w którym nas Ojciec krzywdzi. Oczyszczenia się z takiego myślenia, że Jego miłość może kiedykolwiek się wypalić, zwłaszcza wtedy, kiedy w naszym życiu przyjdzie doświadczenie krzyża, kiedy przyjdzie doświadczenie Ogrójca. Pan Jezus miał w sobie doświadczenie bycia dzieckiem i się nie zawiódł, bo z tej samej góry Ojciec go wziął do siebie, posadził go po prawicy, uwielbił go. Ojciec jest wierny. I Pan Jezus pokazał nam ducha modlitwy. Mówi, jeżeli będziecie się tak modlić, to doświadczycie dokładnie tego samego. O co się modlił Pan Jezus? Nie będę dzisiaj się rozwijał, bo wiem, że i tak już przesadzam z czasem, ale o co się modli Pan Jezus? I odpowiedź jest bardzo prosta. Odpowiedź jest w ostatnim zdaniu tej Ewangelii. Mówi tak Pan Jezus. Jeśli więc wy, choć źli jesteście, umiecie dawać dobre dary swoim dzieciom, o ileż bardziej Ojciec z nieba udzieli Ducha Świętego tym, którzy Go proszą. Otóż Pan Jezus mówi tak. Tym, o co musimy prosić zawsze, tym, co jest konieczne dla naszego życia zawsze i tak bardzo konieczne jak woda dla życia fizycznego, że musisz prosić, że bez tego nie ma życia, jest dar Ducha Świętego. Jeżeli będziesz prosić zawsze, to Ojciec ci zawsze udzieli, dlatego że jest twoim Ojcem. Nieprawdaż, że święty Łukasz jest specjalistą od modlitwy? Nie będę więcej mówił, nie będę się już więcej rozgadywał, ale zachęcam was dzisiaj do tego, byście znaleźli w swoim życiu dzisiaj, w swoim życiu, w swoim dniu dzisiaj, w swoim wieczorze chwilę na osobistą refleksję nad tym słowem, na modlitwę osobistą, na to, by usiąść przy Ojcu i by przy Nim być. Być z natarczywością, prosić z natarczywością, ale jednocześnie z zaufaniem, jakie ma dziecko wobec Ojca. Niech wam błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen.